Witam tutaj BreadMelon pięćdziesiąt trzy i to jest kolejny odcinek pluginy z chlebem. Odcinek pierwszy. Więc tak, dzisiaj pokażę Wam, em, jak zainstalować pluginy y, Essentials oraz PermissionsEX oraz jak je połączyć. Więc tak, pierwsze to pobieramy te pluginy y, z opisu. I teraz tak, y, wchodzimy na główny folder z serwerem, otwieramy plugins i tutaj wklejamy. Dobra, jest. Um, odpalamy nasz serwer, czekamy, aż tutaj y, wyskoczy nam taki komunikat, że możemy pisać help. Jak to się wymawia. Wybaczycie mi, co? No i widzicie tutaj y, te Essentials y, ładuje się i wyskoczy nam komunikat, że już się załadowało, więc zamykamy nasz serwer. Wchodzimy w plugins, teraz w y, folder Essentials, y, config i tutaj musicie mieć Notepad plus plus i otwieramy za pomocą Notepad plus plus i mamy, i teraz chodzimy do, y, szukamy takie coś jak player y, chat. Nie, przepraszam, um, źle, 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 szukamy y, Essentials Chat, tak. O, widzicie, tu jest Essentials Chat, schodzimy na dół i tutaj mamy mm, takie rzeczy. Więc teraz y, two, tutaj ten, mm, nie wiem, jak to się znak nazywa i format, to przy, y, przed tym, raczej za tym i przed tym takim y, kopiujemy to i wklejamy do góry zamiast tego. Ok, i już jest, teraz to zapisujemy. Y, wchodzimy w PermissionsEX, w Permissions, otwórz za pomocą Notepad plus plus. I teraz tuż są nasze grupy, więc tak, w zależności ile chcecie grup, kopiujecie to, w zależności ile, ile chcecie grup. To ja sobie wezmę na razie tutaj przy was stworzę trzy. Teraz tu zmieniacie na nazwę grupy. To ja sobie wezmę gracz. To default wymazujecie i wpisujecie nazwę grupy. Może być z dużej litery. Tu będzie admin, a tu będzie właściciel. Teraz default true to znaczy, że gracz po wejściu na serwer będzie miał tą grupę. My chcemy, żeby on miał gracza. Wejdzie na serwer, jak ktoś wejdzie na serwer, to będzie miał tą grupę. To będzie przyznawane domyślnie, ale my nie chcemy, żeby on miał domyślnie admina czy właściciela, więc to zmieniamy na false i tak samo we wszystkich grupach innych. Myślę, że jak wejdzie na serwer, to będzie miał tylko gracza. Teraz tak, tutaj permissions to jest jakie mogą komendy ktoś może wykonywać.
Dla właściciela najlepiej jest takie coś, że to usuwacie, robicie spację pod py i teraz myślnik, spacja, taki ten górny przecinek, potem gwiazdka, która się znajduje, którą wpisujecie shiftem i klikacie na ósemkę i znowu to. I to oznacza, że ten może wszystko, jemu już nie trzeba dodawać żadnych komend. I tak samo sobie wezmę, um, skopiuję to do admina. Dobrze, jeżeli to jest na czerwono, to znaczy, że tu musicie powrócić i, i spacją, nie możecie